Głosu panią poseł Martę Wcisło.
Dziękuję. Mam kilka pytań do pana ministra. Ale nim zadam pytanie, chciałam, chciałam poinformować o fakcie, o którym dowiedziałam się wspólnie z moim kolegą podczas kontroli poselskiej od głównego inspektora sanitarnego. A mianowicie w ostatnim kwartale ubiegłego roku do Polski poza zbożem paszowym, siewnym, technicznym wjechało blisko pół miliona ton zboża do celów konsumpcyjnych. Oprócz oczywiście stu siedemdziesięciu transportów zboża, które zostało zatrzymane na granicy. Na moje pytanie, z jakiego powodu, ponieważ to zboże przyjechało w wagonach po węglu i w cementowozach. Niemniej jednak do Polski trafiła znaczna ilość zboża spożywczego, które było zanieczyszczone. Na pytanie, co oznacza zboże zanieczyszczone, poinformowano mnie, że jest to zboże, które zawiera roztocza, konkretnie robaka, rozkruszka mącznego. To zboże zanieczyszczone z rozkruszkiem trafiło do mojego województwa, do województwa lubelskiego. I ja mam pytanie do pana ministra, który, który atak, atakuje tutaj i Izbę Paszową, i panią von der Leyen. Kto dopuścił do tego, że zanieczyszczone zboże spożywcze wjechało do Polski? I gdzie to zboże trafiło? Kto tym zbożem dystrybuował? Co się stało z tym, z tym zbożem? I czy to zboże trafiło do zakładów produkcyjnych na Lubelszczyźnie wytwarzających produkty mączne? Ja pytałam w interpelacjach o to pana ministra, no ale rozumiem, że skoro pan minister nie odróżnia pszenicy od, od żyta, no to trudno mu odpowiedzieć, więc może dzisiaj mi odpowie. Bardzo proszę, bo konsumenci na Lubelszczyźnie są bardzo zaniepokojeni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. A w trakcie kontroli poselskiej nie dowiedziała się pani tego, gdzie to zboże trafiło, pani poseł? Pani poseł, nie dowiedziała się pani, jak była w trakcie kontroli poselskiej?
Tak? Nie dowiedziałam się, gdzie trafiło to zboże. Prokuratura wszczęła postępowanie, ale nie, nie dostałam odpowiedzi.
A dlaczego? Dziękuję.